Cześć! W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób włączyć VPN-a w zupełnie darmowej przeglądarce internetowej Opera GX. A jeszcze przed rozpoczęciem tego odcinka chciałbym Wam wszystkim życzyć wesołego oraz udanego nowego roku. W 2024 roku zamierzam znacznie zwiększyć częstotliwość publikacji materiałów oraz skupić się na realizacji zaplanowanych projektów, o których szczegółach będę Was na bieżąco informował. A więc, aby włączyć naszego VPN-a, oczywiście musimy mieć pobraną na nasz komputer, laptop czy też telefon Operę GX, do której link zamieszczę w opisie tego materiału. Następnie klikamy w te oto trzy kreseczki w prawym górnym rogu ekranu podpisane Łatwa konfiguracja. Jak widzicie, mamy tutaj różne funkcje podzielone na kilka segmentów, takich jak motyw, wygląd, strona startowa, animacje, funkcje. Lecz nas interesuje segment na samym dole, w którym zawarty jest szukany przez nas VPN. Klikamy więc przycisk Włącz w ustawieniach. Po kliknięciu przeniesie nas do nowej karty i wyświetli nam się taki oto komunikat: VPN, przeglądając internet za pomocą VPN uniemożliwiasz osobom trzecim śledzenie Cię. Musimy kliknąć Rozumiem. Następnie po prostu tutaj Wy będziecie mieć to wyłączone. Ja mam już włączone. Mogę pokazać ewentualnie, że po prostu wystarczy włączyć. Po prostu klikamy włącz i tutaj, klikając w lewym górnym rogu, mamy wybór. Możemy wybrać między VPN-em ustawionym na Amerykę, na Azję, na Europę, bądź optymalną lokalizację, czyli automatycznie OperaGX wybierze nam optymalną dla nas lokalizację. Ja ustawię sobie na Amerykę i nic nigdzie już nie musimy potwierdzać, po prostu wychodzimy stamtąd i mamy ustawionego VPN-a.